Dobry, dobry. Ja tylko tyle powiem, że już jestem po zabiegu. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie do przodu. Ruszę z przyczepką. Będę mógł normalnie funkcjonować. Jestem szczęśliwy i zadowolony. Dzisiaj walentynki, 14 lutego, a ja pożegnałem się z moim kilkuletnim partnerem Kamiuszczkiem. Przed chwilą przyszła taka pani, pielęgniarka. Przyniosła mi kawusię i plaplusia, czyli ciasto. Troszkę mnie to zszokowało, ale pozytywnie. Tu każdy ma swój telewizor. Za darmo. Wa, jaki śnieżek pada! Dzisiaj jest 7 marca i mamy pierwszy tej zimy śnieg. Ale jakie fajne płatki, tylko widać, że mokry jest na plusie temperatura, także niedługo go nie będzie, ale fajnie jest. Mamy śnieg, pierwszy śnieg, ła! I jak długo dziś ten śnieg pada. I człowiek zły, bo mieliśmy takie fajne mrozki tej zimy, nie było śniegu, a teraz ciepło i śnieg pada. No czemu tak musi być?
Ale parę dni, parę minutek posypało, naprawdę to, żeby był mrozek, to już by było biało, a tu nie ma mrozku, nie ma biało. Ale i tak fajnie jest. Widzimy śnieg pierwszy raz w tym roku. Ale i tak pogoda, pomimo że słoneczko świeci, śnieżek padał, ale tak jakoś jest, bo przenikliwie zimno. Jest na plusie, ale jest zima. Jejku, jaka zima. Piękna. Matko. Zima stulecia w Holandii. Ha, ha, ha. Tak cicho mówię, bo już jest po drugiej w nocy. Kapcia śpi, nie chciałbym jej obudzić. No, to jest nasza zima śnieżyca. No zima, panie, zima jak ho, ho. Dzisiaj mamy 10, jest 10 marca i proszę. Zamiast ku wiośnie, to ku zimie. A kwiatki już pokwitły w ogródku niektóre. Jak to pięknie wygląda. Tyle śniegu na oknie. Tylko gór za oknem brakuje. Dzień dobry. <laughs> Witajcie po przerwie, po zbyt długiej przerwie. Wracam pomalutku do dzieła. Konkretnie wrócę od jutra, bo w poniedziałek już się wybieram do pracy, czyli mogę sobie jutro zacząć powoli dłubać na dobre w przyczepce. Dzisiaj tylko chciałbym zrobić dwie rzeczy. Na początku filmiku widzieliście, co tam się mniej więcej działo przez ostatni okres tych 3 tygodni. Praktycznie nic konkretnego się nie działo. Siedziałem w domu po zabiegu. A teraz zaczynam działać i jestem bardzo szczęśliwy, bo już mnie szlak trafiał tym siedzeniem w domu.
Jak widzicie, staram się przykręcić ramkę okna, ale wkradł się mały ząg, muszę jeszcze jedno cięcie wykonać i dopiero będę mógł przykręcać, także idę ciąć. Co było trzeba przyciąć, przyciąłem, więc biorę się za przykręcanie. No to taka rozgrzeweczka tylko przed moimi pracami, które zaplanowałem sobie od jutra czy od poniedziałku. Także rozgrzewam się.
No. I tak to się będzie prezentowało mniej więcej. Oczywiście jest to przed wykończeniem. Tu gdzie niedomalowane to będą szafki. Ja oczywiście docelowo, ale to dzisiaj nie chcę tego robić. Dam tu to wszystko na klej. Ale tylko tak przymacowałem, bo byłem ciekaw, jak to będzie. Ten biały kolor tutaj jak będzie licował. I fajnie jest. Popatrzmy, popatrzmy, co my tu mamy. Słuchajcie, wczoraj padał śnieg, zresztą go nawet filmowałem. I przetrwał do dziś dnia. W nocy chyba był mróz -1 i śnieżek się utrzymał. Byliśmy wieczorem wczoraj z Bulką na spacerku. Jak ganiała po tym śniegu. Ojej, ojej. Tutaj obcinają gałęzie z wierzb dzisiaj. Tak troszkę jest niefajnie. Ale śnieżek leżał. Bubiczku, a ty śnieg lubisz? O. Robisz żółty śnieg? Tam sobie gąska chodzi po śniegu. Bałwana będzie lepić. O, poleciała. O. Ale fajnie na lodzie. Myślała, że to woda. Chciała się zwodować, ale nogi jej się poślizgnęły. Tu widać, że nawet odśnieżali wczoraj, bo są na skrajach pousypywane takie, no były takie większe, no, kubki śniegu. Ale tutaj szybko reagują, to trzeba przyznać. Nieraz nawet przed śniegiem już odśnieżają. Ale woda w kanale jest taka gęście. O, widać tutaj, zobaczcie, normalnie. Ale to troszeczkę przymroziło. Bula, uważaj, debilu. O. Co to? Co to jest, Bula?
Co to było tu? Jeszcze raz, no. Głupotek. No, akurat wody się nie boi. No, także taki dziwny filmik na powrót do rzeczywistości. A dzisiaj tą ściankę odkręcę koło drzwi. Już przygotuję ją do takiego montażu, jak sobie zaplanowałem. No, dzisiaj albo jutro jeszcze zobaczę. Ciężko w domu siedzieć, naprawdę. Tydzień można, ale nie dłużej, bo to człowiek głupieje. Ale przede wszystkim co? Ciepluteńko jest, bardzo ciepło, fajna pogoda. Naprawdę. No, tak się opatuliłem, bo jak wychodziłem, to nie byłem pewien tej pogody, bo słoneczko zaszło. Ale ładnie jest, no. I kończymy spacerek. Może jeszcze pójdę do tej przyczepki dzisiaj, zobaczę. Ostatni plac jeszcze ze śniegiem. I jeszcze wam coś w domu pokażę. O właśnie. Bo to, że siedziałem w domu, to nie znaczy, że nie myślałem o przyczepce mej. Troszkę tam. A zobaczycie zresztą. No i właśnie, moje ostatnie zakupki to kupiłem dwa takie piękne panele słoneczne 2 razy 50 W. Myślę, czy nie kupić trzeciego, ale zobaczymy. Do tego taki regulator ładowania. Kupiłem zlewozmywak przepięknej urody i zmontowałem taki front do zabudowy kuchni. Znaczy się, nie opierniczałem się. Cały czas myślałem o mojej przyczepce. Witam w kolejnym dniu. Jak widzicie, siedzę już w przyczepce. Dzisiaj w sumie planów jest tyle, że aż nie chcę o nich mówić. Dlatego na początek chyba zajmę się ścianką od łazienki. Później wpasuję brodzik.
No i zobaczymy. Nie chcę też tutaj zbyt dużo czasu siedzieć w przyczepce, ponieważ tak jak mówię, dzisiaj ostatni dzień zwolnienia, jutro idę do pracy i dzisiaj tak sobie postanowiłem, że już trochę podłubię. No zobaczymy. Do zwymiarowania położenia tej ścianki wykorzystam ten szkielet zabudowy kuchennej. Zobaczymy, czy pójdzie z tym, czy trzeba będzie coś innego tutaj zastosować. No to co, powoli biorę się do roboty. Takim punktem odniesienia będzie ta ścianka, ponieważ ona będzie tutaj, wiadomo, na stałe. I w mojej główce <laughs> powstał taki plan, że zabudowa kuchni będzie wsparta niejako na ściance od łazienki i tej ściance bocznej. Może ten sposób wyda Wam się zbyt prowadzący na skróty, ale przyznacie, że jeśli chodzi o zwymiarowanie, to jest pozbawiony najmniejszego ryzyka, ponieważ to ma być wkomponowane w przestrzeń tą, na której teraz się znajduję. Także działam.
I już się właśnie pojawiła pierwsza korekta względem tych wymiarów, jakie robiłem, kiedy planowałem, jak to będzie wyglądało. No i muszę teraz ją wprowadzić w życie. Zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie, bo na razie to wszystko czysto teoretyczne są dane.
I dobrze, i pięknie. Zagadka na miarę tytułu co najmniej inżyniera. Mam pionową ścianę, a tutaj mam takiego klina przy oknie. Dlaczego? Przyczepa, jeśli chodzi o dyszel, o podłogę, trzyma pion. Ścianka jest pionowo postawiona, a tam przy oknie idzie mi z klina. Dlaczego? Czyżby okno było źle obsadzone? Teraz nie wiem, no cholercia, trochę to będzie niefajnie wyglądało. No ale ściany nie mogę dać po skosie, bo chcę, żeby mi ładnie drzwi się domykały. Ajej. No zobaczcie. Teraz ją trochę przesunąłem, żeby ten klin nie był aż taki, bo zobaczcie, jeszcze powinna być dobry centymetr w prawą stronę, ale ja ją lekko przesunąwszy. Ojej, dobra, już chyba wiem, co zrobię. Dalej jest klina, ale troszkę mniej. Tak już to zostawię. Tak wygląda łazienka od wewnątrz. Tu oczywiście jeszcze przyjdzie, przepraszam, płyta. Tam na dole też całość zabuduję chyba płytą, żeby to była dość równa powierzchnia i wtedy położę na to coś, ale jeszcze nie wiem, jak to wykończę, bo tutaj nie ma, takie fajne są te panele imitujące mozaikę, ale w Holandii tego nie spotkałem. Może jak będę w Polsce, kupię i wtedy założę. Zobaczymy. Na razie zajmujemy się pozostałymi rzeczami. I teraz pytanie, czy to przymocować na włókno, czy na piankę montażową? Cholercia, no nie wiem. Chyba na włókno szklane zrobię. I to może zaraz nawet. Nie będę czekał, nie wiem na co. Żeby nieco ustabilizować tą ściankę, to roboczo przymocuję front zabudowy kuchennej.
Będę miał pewność, że nie będzie mi się gimgać ta ścianka. Gdzie są wkręty? Tutaj. Dosłownie tak z tej strony tylko chwycę, bo chwycę. Najważniejsze, żeby tej ścianki łazienkowej się mocno trzymał. I teraz tak, czy pion łapać, czy nie łapać, bo tutaj nic się nie zgadza. No, mamy pion. Teraz chopniemy tutaj. Gdzie są wkręty? Tutaj są wkręty. Nie wiem, czy nie widać.
No, ale teraz widzicie. Tutaj mamy front kuchni. Tutaj ściankę. Teraz mogę sobie spokojnie ją przykleić żywicą do sufitu i tam do ścianki. Co będę właśnie czynił. Jest bardzo gorąco tutaj wewnątrz, także sądzę, że żywica ładnie złapie. Dobra, biorę się. Później Wam pokażę, jak to zrobiłem i będę kończył dzisiejszy długi odcinek i chyba zacznę montować film po długiej przerwie. Tutaj wszystko poklejałem, pokleiłem. No i czekamy, wyschnie, jutro ciąg dalszy. Kto ze mną był, to dzięki śliczne za dzień dzisiejszy. I tak jak mówię, mam nadzieję, już wracam i będę działał dalej, by jak najszybciej to skończyć i cieszyć się małą przyczepką swoją, naszą. Do zobaczenia. Dzięki, że byliście.